Witajcie. Jak zapewne wiecie, programy dla systemu macOS są zapisywane w formacie DMG, który jest niezrozumiały dla systemów Windows. Czasami, np. podczas tworzenia maszyny wirtualnej z macOS, potrzebujemy przekonwertować plik DMG na ISO. W dzisiejszym materiale pokażę, jak to zrobić. W celu przekonwertowania pliku DMG do ISO potrzebujemy skorzystać z komputera firmy Apple. Drugą potrzebną rzeczą jest plik instalacyjny systemu macOS. Jak pobrać interesującą nas wersję, tłumaczyłem w poprzednim materiale. Link do filmu wyświetla się w tej chwili na ekranie. Ok, jeśli mamy przygotowany instalator systemu, możemy zabierać się do pracy. W tym celu potrzebny będzie nam terminal oraz komenda hdiutil. Wszystkie potrzebne komendy znajdują się w opisie filmu. Pierwsza komenda tworzy na naszym dysku wirtualną przestrzeń o pojemności 8 GB. Roboczo nazwijmy ją wirtualnym pendrive'em. Druga komenda przypisuje do naszego wirtualnego pendrive'a plik instalacyjny. Trzecią komendę zapewne większość z Was kojarzy. To ta sama komenda, która służy do wypalania systemu na pendrive'ie. Gdy system wypali się na naszym wirtualnym pendrive'ie, używamy czwartej komendy. Zamienia ona naszego wirtualnego pendrive'a na plik z obrazem, a następnie przenosi go do katalogu Downloads. Ostatnia komenda zmienia rozszerzenie pliku z CDR na ISO. To już w zasadzie wszystko. Teraz w katalogu Downloads znajdziemy plik, który nazywa się mojave.iso. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Zapraszam też do zapoznania się z innymi filmikami i recenzjami, a jeśli masz ochotę, wpadnij na mój portal. Link w opisie.